Cześć, mam na imię Julia i samotnie przemierzam Brazylię. Fascynują mnie mało znane zakątki Brazylii, a celem mojej wędrówki jest zgłębianie wiedzy, zrozumienia i zachwytu nad życiem. Pokażę Wam Brazylię, jakiej nie znacie. Nie z perspektywy turysty, lecz kogoś, kto stał się częścią jej codziennego rytmu. Przede mną wiele kilometrów i ogrom przygód. Zasubskrybuj mój kanał i przeżyj tą podróż razem ze mną.
No już tym razem Roberto odjeżdża. Tak naprawdę.
Po czterech dniach wspólnej jazdy czas wrócić do łapania stopa. Roberto odjeżdża w siną dal, a ja przechodzę na drugą stronę drogi.
O, ta ścieżka jest na tyle niebezpieczna, ta trasa w sumie, że tutaj aż jest ścieżka wydeptana przez ludzi całkowicie w tych trawach, żeby przypadkiem nie iść obok samochodów. No tutaj jest sytuacja z lekka przejebana, bo idę jakimś rowem. Przed chwilą tą ścieżką się te krzoki zrobiły takie duże. No i teraz muszę tutaj wyjść jakieś pięćset metrów. Roberto mówił, że ma są jakieś drzewka, że tam mam se w cieniu czekać, bo jest dwunasta dwadzieścia, więc jest największe słońce. Cieszę się, że jeszcze miałam ten jeden dzień z Roberto, żeśmy dużo dzisiaj gadali. Na to śniadanie fajne się zatrzymaliśmy. Fajna ta wyprawa. Lubię sama podróżować też. Uwielbiam, bo to mi daje taką wolność decydowania, co chcę zrobić, kiedy. Zawsze mówię o Krzysiu. I z Krzysiem bardzo fajnie się podróżowało. Chociaż też, tak jak we dwójkę my się nie znaliśmy też w sumie, jak żeśmy na tą wyprawę razem ruszyli. Więc dla wszystkich, którzy planują gdzieś podróżować, a boją się samemu to zrobić, to wiedzcie, że można zrobić z osobą, której nie zna. Zresztą jest taka grupa na Facebooku. Ona się nazywa Autostopowicze, czyli my. Teraz muszę tutaj przebić się przez ulicę Agora. Grupa Autostopowicze, czyli my na fejsie. I tam ludzie często się ogłaszają właśnie, że szukają jakiegoś kompana do podróży. Więc jeżeli ktoś z was pragnie podróżować, a po prostu nie ma z kim tego zrobić, to tam możecie znaleźć ludzi, którzy właśnie jeżdżą na stopa. Czasem są to doświadczeni podróżnicy, czasem to są ludzie, którzy pierwszy raz chcieliby wyjechać w trasę.
Ale myślę, że to tak naprawdę nie ma znaczenia, bo wszystko, całą wiedzę zdobywamy tu w praktyce. Nie ma, tu jest trochę teorii, może jest, nie powiem, że nie ma, bo są różne rzeczy, które jednak są w stanie ułatwić taką podróż, ale bardzo dużo rzeczy w praktyce się dowiadujemy. No ale właśnie wracając do tego, że tak jak z Krzychem nam trochę czasu zabrało takie dotarcie się, no bo w sumie, no jak się nie zna dwójka ludzi i nagle mają robić coś razem i być ze sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę, no to nawet pary tyle ze sobą tak naprawdę nie przebywają, bo jest praca, bo są inne rzeczy, a tutaj po prostu cały czas razem. Natomiast jednak podróżowanie samemu jest takim kolejnym wyzwaniem, można powiedzieć, no bo już samo nawet spanie w namiociku, no jest wyzwaniem, jak śpisz samemu, bo musisz ten strach pokonać w jakiś sposób, się na tyle ogarnąć, żeby po prostu móc się wyspać, nie? No bo jak się boisz, to też nie zaśniesz. Plus to, co mówiłam, podejmowanie decyzji, zmiana planów na ostatnią chwilę, w czym jestem specjalistką, ale też dużym plusem właśnie jest to, że jesteś dużą część czasu samemu, ze swoimi myślami, że możesz się tak trochę odłączyć od wszystkiego tak naprawdę i tak sobie pomyśleć, po, podumać, popisać sobie. Roberto mówił, żebym tutaj pod tymi drzewkami się zatrzymała. O, patrzcie, jakie w ogóle drzewo, bez tego, bez środka w ogóle. Więc to będzie widać. Nie ma nic tu w środku. Zajebista skrytka. Niby jak ktoś chce się zatrzymać, to się zatrzyma, ale właśnie nie wiem, czy to będzie możliwe, bo tu już z góry te samochody zapierdzielają. Widziałam na mapkach, że tu pięćset metrów dalej jest stacja benzynowa. To chyba ma większy sens po prostu. Może mniej ludzi mnie będzie widzieć, ale może jakiś będzie sensowniejszy zjazd. No ej, pewnie część z was wie, nie? Że ja jestem niepisaną królową śmieci. Ja zawsze zabieram rzeczy ze śmieci. W ogóle się tego nie wstydzę. Jakbym się wstydziła, to bym wam tego nie mówiła. Ale ja już na śmieciach znalazłam takie skarby, że sobie nie wyobrażacie w ogóle. Naprawdę. Nawet kiedyś znalazłam sto złotych, a raczej dwadzieścia pięć euro w monetach ktoś wyrzucił. Ale chyba o tym, co znalazłam na śmieciach, to bym mogła osobny odcinek dla was nakręcić. Natomiast zazwyczaj właśnie jak gdzieś się idzie przy drodze, to znajduje się różne rzeczy. No i ja teraz znalazłam taką szczotkę do lalki.
I po co mi to? Zapytacie się? Nie wiem. Nie wiem, ale jestem pewna, że prędzej czy później się to przyda, dlatego że jeżdżenie na stopa i takie podróżowanie z plecakiem jest trochę jak yy, gra przygodowa, gdzie znajdujesz jakąś jedną rzecz, potem ją wymieniasz na inną i tak dalej, i tak dalej. Pewnie każdy z was w takie gry grał. Ja je bardzo lubiłam na komputerze, ale w rzeczywistości są równie dobre. Po prostu uwielbiam zbierać rzeczy ze śmieci. Czuję jeszcze wtedy takie yes, uratowałam coś od zapomnienia. I mam parę takich ciuchów, które mam ze śmieci. I niektóre naprawdę noszę latami, latami. To są moje ulubione ciuchy. Mam zresztą ze sobą taką sukienkę jedną, którą na śmieciach sześć lat temu znalazłam i bardzo ją lubię. Jest dokładnie w moim stylu. Nie wiem, czy ktoś z was też jest śmieciarzem, tak jak ja, ale jeżeli tak, to śmieciarze z wszystkich krajów łączcie się i czwóreczka dla was. Nie wiem, czy kojarzycie tego kwiata. My go mieliśmy w domu jako roślina doniczkowa. Ma takie błyszczące, dość grube liście.
Ta roślina to Ficus elastica. W doniczce dorasta do trzech metrów, ale w brazylijskiej naturze nawet do dwudziestu. Co ciekawe, jego naturalnym habitatem jest Azja i tam osiąga aż sześćdziesiąt metrów wysokości.
Trafiłam do takiej spoko restauracji. Dużo jest rzeczy.
Zawsze będę utrzymywać, że najlepsze self-service jest w stanie Goiás.
Możecie sobie zobaczyć, jak taki talerz wygląda. Co prawda tutaj nie zobaczycie, ale jest cebula w panierce, na przykład bakłażan z pomidorem, nie? Pyszne rzeczy. I tutaj zazwyczaj jest tak, że się płaci po prostu za jedno nałożenie na talerz i jakby trzeba wszystko zjeść. No ja sobie nałożyłam dużo, ale ja tego mięsa nie zjem. I powiedziałam pani, że wezmę mięso, ale że chciałabym dać psu. I pani się tak skrzywiła. Mi tak głupio teraz, ale to co, no sobie zapłaciłam, to mam prawo. Zjadłam obiad. Teraz mierzę się ze złapaniem stopa tutaj. A dla mnie nie ma nic gorszego, jeżeli chodzi o łapanie stopa, niż łapanie stopa w takich dużych miastach jak tutaj. I praktycznie nawet nie wiem, gdzie mam stanąć. W każdym miejscu jest źle, żeby się zatrzymać, nie ma tutaj żadnej zatoczki. Stwierdziłam, że wyjdę tu kawałek do tyłu z powrotem jakby. Połapię powiedzmy dwadzieścia pięć minut. Jeżeli nie złapię, to widziałam, że jest jakaś promka na busa. Zostało jeszcze pięć miejsc, jest mega promocja za trzydzieści procent ceny. I tak po prostu zrobię, że najwyżej pojadę busem. Tylko bus jest dopiero za dwie godziny, no ale no to mogę sobie poczytać w sumie. Widzicie, no nic niestety z tego stopa nie wyszło.
Dlatego, że bardzo ciężko się z takich dużych miast wyjeżdża. Ja mam taki sposób, że po prostu gdzieś jadę już praktycznie poza miasto, albo busem do pierwszej jakiejś takiej małej miejscowości, albo na stację benzynową, jak miasto jest bardzo duże. No ale tu po prostu no sem szansy na, na tym posto de gasolina, na tej stacji, która tutaj była. Więc mam dużo szczęścia, dlatego że y, sprawdziłam i BlaBlaCar, i autobus. Z tych dwóch opcji stwierdziłam, że wolę busem, bo sobie otworzę książeczkę, sobie poczytam, sobie podubię w telefonie. Także nie, nie ma tego złego. Ja już się jaram, bo na dzisiejszą noc zarezerwowałam sobie e, taki pokój. Nic w tym pokoju nie ma generalnie. E, Jest tylko łóżko i jest e, drewniana skrzynka od owoców jako szafka. I to jak najbardziej odpowiada, bo po prostu chciałam trochę spędzić też czasu sama, więc będę miała taki wieczór dla siebie. Już też nigdzie nie, nie będę dzisiaj wychodzić, nie mam za bardzo ochoty na to. Natomiast od jutra będę spać w hostelu o dosłownie o kwadrę dalej. Kwadra to tutaj, jak jest, są miasta takie planowane, to one są podzielone na kwadry, czyli po prostu na takie kwadraty. Ulice lecą równolegle i prostopadle. No i mniej więcej te kwadry są takiego samego rozmiaru, więc może w Brazylii nie ma aż takiego zwyczaju, żeby mówić, że coś jest oddalone o kwadrę, ale na przykład jak byłam w Wenezueli, to zawsze ludzie mówili, że coś jest tam dwie kwadry stąd albo trzy kwadry stąd. Zresztą w Stanach, tak jak oglądacie na pewno jakieś filmy, to też się mówi o przecznicach, nie? To dokładnie na tym samym to polega.
No, dojechałam do Brazylii, ale myślałam, że przyjadę tam na Conjunto Nacional, ale tam jest e, rodoviária, czyli dworzec jakby e, miejski, a tutaj jest międzystanowy. I, i trochę jestem w pipce, bo mój telefon, ten, którym normalnie się posługuję, ma tylko cztery procent baterii. I byście pomyśleli, że można sobie na takim dworcu podładować, nie? Zobaczcie, jak tu robią. To jest właśnie to hostile architecture. Kiedyś o tym chciałam opowiedzieć, ale w końcu <laughs> nagrałam nawet trochę, ale wykasowałam to. Ale no będziecie wiedzieć, o co chodzi.
Hostile architecture, czyli wrogie budownictwo, to sposób projektowania przestrzeni publicznej tak, by utrudniała przebywanie w niej osobom niepożądanym, najczęściej osobom w kryzysie bezdomności, młodzieży lub skaterom. To te wszystkie kolce na parapetach, przedzielone lub nierówne ławki oraz inne konstrukcje uniemożliwiające odpoczęcie w przestrzeni publicznej. Celem jest pozorne kontrolowanie zachowań, ale ostatecznie prowadzi to do wykluczenia i dehumanizacji.
Jest to tak zrobione, żebyś po prostu musiał być w dupie, bo wszystkie kontakty są takim czymś zaklejone. Obojętnie czy są na ścianie, czy tym, po prostu są takie zaślepki i nigdzie nie ma miejsca, gdzie by można było podładować telefon, nie? Teraz sprawdzę, czy może w kiblu jest coś takiego. Jeśli byłaby szansa, byłoby zajebiście.
Patrzcie, wszędzie takie coś jest. Śrubokręt by się po prostu przydał w takiej sytuacji, ale może ten będzie można odchylić, bo nie ma śruby. Tylko pani, która sprząta, musi niestety wyjść, żeby mogła dokonać tego czynu. Pani już nie ma, ale niestety mój plan nic z tego nie wypali. Jedyne, co mi pozostaje, to udawać, że piję wodę i podłączyć to na trzy minuty na szybkie ładowanie. Zobaczcie, nawet tu z tyłu, jak jest podłączona ta maszyna, to jest to zrobione taką zaślepką, ale najwyżej ją odłączę i sobie przez chwilę podładuję, bo widzę, że jest wtyczka. Dobra, zrobiłam to, ale jak tylko odłączyłam to, to się rozległ coś, jakiś głos z głośnika, ja nie zrozumiałam, co mówi, więc szybko podładowałam o dwa procent, mam sześć procent. I teraz muszę zamówić upsa i muszę jeszcze zadzwonić do tej pani, jak tam dojadę. Więc miejmy nadzieję, że to starczy ta bateria. Ej, nie wierzę, że tu nie ma Uber Moto, nie? Ale to też świadczy coś o tym mieście. I to też stwierdza, że dlaczego ja nie chcę tutaj żyć. Czyli są jakieś takie ograniczenia, żeby motory nie zaśmiecały tu krajobrazu. Załóżcie się. Jedyne pocieszenie jest takie, że w samochodzie będzie miał U S B. Zobaczcie, tu jest taki budynek mieszkalny, w którym spałam teraz ostatnią noc, o czym zaraz wam opowiem zresztą. Pan z rowerem mnie zaczepił, ale już nie włączyłam nagrywania. O czym ja chciałam mówić, bo się zgubiłam w temacie. Aha, miałam wam właśnie opowiedzieć o, o tym, jak u tej dziewczyny wynajęłam pokój, bo wynajęłam pokój generalnie przez Airbnb z takim zamysłem, że sobie pobędę sama. No bo też jak jeżdżę na stopa, to też jest taki mój czas, żeby się trochę odłączyć, ale bardzo dużo się wbrew pozorom przebywa z ludźmi. I też taki moment po prostu odosobnienia jest no mile widziany, nie? I jak widziałam ten pokój na Airbnb, to on był taki mega prosty. To był najtańszy pokój, bo on był jeszcze bez referencji. I tak pozostanie. Ludzie, jak ja tam weszłam, to ja w życiu bym się nie spodziewała, że ta laska wynajmuje pokój na Airbnb, bo był burdel na kółkach. Przysięgam, <laughs> nawet jak poszłam do kibla, to leżały jej gacie od okresu brudne. Przysięgam. Wszędzie jakieś ciuchy porzucane. I w ogóle ten pokój, który ona miała wynająć, tak jak ja przyszłam, to stwierdziła, że no, że ona ten drugi mi wynajmie, czyli generalnie chata wyglądała tak, że się wchodziło przez pierwszy pokój, który miał być jakby takim salonem. Potem był drugi, który niby miał być sypialnią. I potem była kuchnia i łazienka. I tak jakby wszystko się mieściło, myślę, że w granicach, no kurde, jak trzydzieści metrów kwadratowych to jest huk. Zero jakiejś tej prywatności. No ale trudno, nie? Ona też wyszła wczoraj wieczorem, więc ja miałam czas sobie podzwonić, sobie popisać i tak dalej.
Dygresja.
Tu jest taka dziwna organizacja ruchu generalnie w Brazylii, czyli bardzo dużo jest takich skrzyżowań bezkolizyjnych, albo w ogóle prawie nie ma skrzyżowań, tylko jest mnóstwo ślimaków, nie? Które po prostu lecą tak, żeby ten samochód jak najmniej stawał. Też pasów jest bardzo mało. Jest tragiczne miasto, jeżeli chodzi o poruszanie się pieszych osób. Widziałam niby, że zrobili trochę chodników, ale i tak jest kiepsko. No i generalnie laska powiedziała, że mnie zostawi w tym pokoju na środku jakby, bo w tym pierwszym jest lepszy internet. Internet był na tyle słaby, że ja używałam swojego komórkowego. No ale burdel na kółkach. Nawet w tym pokoju, gdzie spałam, to praktycznie tylko łóżko było czyste. Na tej zasadzie, że nic nie było. Nawet podłoga była wytarta, to przyznam. No ale był syf, nie? No był syf, nie powiem. Normalnie ja wystawiam zawsze jakieś referencje i tak dalej, ale teraz ze względu na to, że ja widziałam, że dziewczyna jest totalnie zdestrukturyzowana, no i trochę mi się żal jej zrobiło, nie? No ale no co mogę zrobić? No więc nie wystawię po prostu jej nic. Niech inni to zrobią. Niech tyle, ile ona sobie tam może zarobić, niech sobie zarobi na tym, bo widać, że tego potrzebuje. No ale właśnie konkluzja tego nagrania jest taka, że ja taką lekcję odrabiam wciąż. To jest lekcja nie dawania rad, nie? I kiedyś mi powiedział mój uczeń, taki już starszy facet, że on nie lubi dawać rad, no chyba że ktoś go pyta i jakby nalega na tą radę. W ogóle Brazylijczycy, oni są tak, tacy mega spoko, jeżeli chodzi o, o dawanie rad, bo oni są tacy bardzo dyplomatyczni i na przykład ja mam wrażenie, że my w Polsce jesteśmy tacy bardzo bezpośredni, co w wielu sytuacjach jest mega w ogóle, bo właśnie nie mamy w sobie takiej, dużo takiej fałszywości, to jak ktoś ma, to to bardzo widać. A bardziej chodzi mi o to, że na przykład ktoś mówi, weź sobie załóż długi rękaw, bo jest zimno. A tutaj by powiedzieli tak, czy nie uważasz, że w tym krótkim rękawie będzie tobie za zimno? I wtedy ty masz pole do decyzji, co z tym dalej robisz. I to jest mega dobry w ogóle sposób, więc jeżeli ktoś z was właśnie tak ma, że chce udzielać tych rad niepytany, to sobie pomyślcie, czy nie zamienić właśnie tego na taki brazylijski sposób, czyli na pytanie. Czy nie uważasz, że? Czy nie sądzisz, że? Przynajmniej mi to bardzo pomogło, więc z wami się tym dzielę. Myślę, że to też zupełnie inaczej brzmi wtedy. Jak komuś się tak coś narzuca, to od razu osoba jakby staje okoniem i w sumie zamyka się na to, co, co mówimy. A jeżeli tak luźną propozycję składamy, to jest zupełnie inny odbiór tego. Opowiem wam dwie sytuacje, które mi się zdarzyły tu w Brazylii, jak tutaj mieszkałam na początku, jak się przeprowadziłam do Brazylii. Miałam nadzieję, że uda mi się tu jakoś zahaczyć, żeby się zlegalizować, ale okazało się, że nie za bardzo. W każdym razie pierwsza sytuacja jest związana ze zdrowiem, a druga z bezpieczeństwem. Jeżeli chodzi o tą związaną ze zdrowiem. Razem z, dwomi, z dwoma koleżankami, z którymi razem tu byłyśmy, Tamarą i Weroniką.
Znalazłyśmy takie orzechy. Generalnie było mnóstwo tych orzechów, one gdzieś były takiej wielkości. Twarda skorupka. Jak się rozłupało, to wyglądało jak orzech makadamia. Kurde, no mega ciekawe. Mówię, dlaczego tego nikt nie zbiera, nie? Więc żeśmy nazbierały tych orzechów. I one były dość duże. One gdzieś były dwa razy wielkości orzecha laskowego. Bardzo smaczne w ogóle. No i zjadłam tych orzechów, nie wiem, z dwanaście, może piętnaście. Aha, ja zjadłam i ta Tamara też. Tylko ta Tamara zjadła mniej. Ja po prostu zaczęłam mieć, nie że halucynacje, ale prawie, że, że to już po prostu taki stan psychoaktywny. W ogóle mega sraczka, ale taka mega ból brzucha, nudności, wszystko. I mówię, czyżby to od tych orzeszków, nie? Mówię, sprawdzę jeszcze raz. No i trzy dni później znowu zjadłam, ale mniejszą ilość. Kurde, znowu to samo. Mówię, czyli faktycznie te orzechy jakieś są nie teges. Zapytałam się ludzi, Brazylijczyków, czy oni znają te orzechy. Nikt tych orzechów nie znał, nikt nie wiedział, o co chodzi. Ja mówię, no dobra, nie, zobaczę na internecie. Wtedy jeszcze nie było tego Google Lens, więc trzeba było troszeczkę poszperać. Ale udało mi się znaleźć, że to się nazywa Noz da India i faktycznie te orzechy są toksyczne i ludzie używają ich, jak chcą stracić wagę, czyli możecie sobie fakt latania na tron razem z tym połączyć mniej więcej.
Okazuje się, że spożycie już zaledwie jednego orzecha Noz da India może wywoływać objawy toksyczne. Należą do nich nudności, wymioty, silne skurcze brzucha i biegunka, przechodzące w pragnienie, suchość błon śluzowych, letarg i dezorientację. W cięższych przypadkach może wystąpić tachykardia, przyspieszony nieregularny oddech i podwyższona temperatura ciała, a silna biegunka może prowadzić do poważnych zaburzeń takich jak uszkodzenia nerek i zaburzenia przewodzenia w sercu. Także gratulacje! Od tamtego czasu testuję jedynie w niewielkich ilościach.
No także to była przygoda po prostu biologiczna. A jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to kiedyś byłam tutaj w kinie i ja wtedy ze sobą nie brałam generalnie telefonu prawie nigdzie. Właśnie. No ja wtedy nie brałam ze sobą telefonu prawie nigdzie i też byłam bez telefonu. Jak wracałam z tego kina, już było dość ciemno. I jak przechodziłam przez ulicę, gdzie właśnie dwu- czy trzypasmowa ulica, którą trzeba po prostu przejść na, na dziko, że tak powiem. O, jakiś ciekawy orzech. Ale to nie Noz da India, tylko coś innego.
Jak przechodziłam przez tą ulicę, już zobaczyłam, że jest dwóch ziomeczków i już poczułam w tym momencie, że oni mnie za chwilę napadną. No i tak faktycznie się stało. Podbiło i że, że pasa telefonik, czyli oddawaj telefon. Ja mówię, że nie mam żadnego telefonu i że mogłam sobie przeszukać moją torbę. Ja tam tylko miałam książkę, zapalniczkę i coś tam. I jeszcze ten ziomek, safado, czyli bezwstydny po portugalsku, wziął mi tą zapalniczkę, ukradł sobie, wyobraźcie. No, ale w ogóle się nie zdenerwowałam, w sensie takim, że raz, że nie miałam tego telefonu, więc luz, a z drugiej strony trochę ich wyśmiałam z tego wszystkiego. Pierwszy napad w Brazylii po mojej przeprowadzce, praktycznie miesiąc po mojej przeprowadzce do Brazylii.
Niezła jazda, co? A czy wy mieliście jakieś zwariowane sytuacje związane ze zdrowiem lub bezpieczeństwem w podróży? Podzielcie się waszymi historiami w komentarzach. No i oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, szerujcie i wspierajcie mnie na Patronite. To pomaga mi się rozwijać. Dziękuję za każde wasze wsparcie. Jesteście wspaniali. Ja, Julia, życzę Tobie pięknego dnia.